Drodzy Państwo, ze mną włodarz Patryk Świtoń, dzisiaj sam solo, no bo drugi włodarz Damian Seweryn jutro w oktagonie.
Dobry wieczór, witam serdecznie. No dzisiaj muszę sobie dać radę sam. Damian ma dużo więcej pracy do zrobienia, musi się skupić. Jutro musi pokazać najlepszą swoją wersję. No i jako włodarz musi wygrać walkę.
O, właśnie idzie Damian, widzisz, właśnie idzie, zobacz. Moi drodzy, nigdy nie myślałem, że będę w
Ja też nigdy nie myślałem, że będzie kiedyś taki.
Witam wszystkich, witam wszystkich.
takiej chwili dożyję, że zobaczę Damiana Seweryna w zbroi wojownika na The Warriors, ale to jest niesamowity widok, niesamowity widok.
Widziałeś mnie już w zbroi, tylko nie jako zawodnika, tylko w tych koszulkach, co mamy wszyscy, nie? Bo sobie robimy pamiątki.
No.
No ale jestem jako zawodnik na tej czwartej edycji. Ostatni raz na naszej gali.
Na pewno.
<laughs> Nie mów, nie mów, bo...
Zdecydowanie ostatni raz, dlatego ja nigdy w życiu nie zdecyduję się na walkę na swojej gali.
Na naszej gali.
Damian wziął pierwsze skrzypce, za co jestem mu bardzo wdzięczny, bo nie muszę ja tego pokazywać ze względu na moje kontuzje. <laughs>
Ale wiesz, może trochę właśnie uciekł od obowiązków, będzie teraz siedział sobie w szatni i się rozgrzewał, a ty będziesz biegał.
No właśnie nie, jeszcze no.
Nie, nie, nie. Damian akurat, jak ty możesz powiedzieć, jak ja to mogę ocenić? <laughs> Nie, Damian oczywiście, że pomaga jak najbardziej, ile może, tyle pomaga.
<laughs> Że ja uciekłem?
Praktycznie nie odczuwam tego, żeby go nie było.
Nie pomaga, tylko organizuje.
Organizuje, tak, właśnie. Nie, bo ty miałeś być zawodnikiem teraz, tak się umówiliśmy. Nie, Damian robi wszystko ze mną tak jak wcześniej. Sam nawet chciałbym, żeby sobie jechał odpocząć i tak dalej, ale ze względu na to, że Damian jest taką, a nie inną osobą, sumienną, pomocną, no to nie zostawiam mnie samego, po prostu będzie miał mniej snu do walki.
Ale ja muszę jedno dodać, muszę to dodać, bo ta piękna ścianka, która jest za nami, jest złożona tylko i wyłącznie przez Patryka dzisiaj.
Dawaj.
Przez Patryka, jednego z zawodników, którego nie mogę zdradzić naszego zawodnika, ale to nikt tego nie widział. Także.
I jak Państwo widzą, The Warriors MMA to jest praca zespołowa, to jest teamwork, z czego efekty będą już widoczne jutro na gali w Mysłowicach.
<laughs>
Drugi raz Mysłowice, panowie, czy coś specjalnego szykujecie na jutro?
Na jutro fajerwerki i konfetti. <laughs> Nie, nie, nie. Jutro Damian musi tylko pokazać, Damian i kilku naszych zawodników klubowych z KTJ MMA Team, w którym jesteśmy trenerami, no muszą pokazać klasę i muszą pokazać, że faktycznie reprezentujemy sobą wysoki poziom, tak jak staramy się reprezentować wysoki poziom galą The Warriors MMA, co już czwarty raz udowodnimy wam wszystkim. No a myślę, że już w najbliższym czasie będzie coś naprawdę wielkiego. No miała być teraz hala w Gliwicach, no nie udało się ze względów takich, a nie innych, nie z naszej winy. Myślę, że wrócimy do tych Gliwic kiedyś, prędzej czy później na pewno wrócimy, ale myślę, że od nowego roku będziecie mogli spodziewać się naprawdę wielkiego boom i wchodzimy naprawdę na dużo wyższy level, nie?
Jeśli nie robimy boom halą, to robimy boom w inny sposób i już za niedługo, bo za tydzień bodajże będziecie mogli już się o tym przekonać.
I nie rzucamy słów na wiatr.
No i tak, moi drodzy, pracuje The Warriors MMA, czyli ciągle na obrotach. Damian, ostatnie pytanie, powiedz mi, miałeś face to face ze swoim przeciwnikiem Amadeuszem. Jak pierwsze wrażenia z kontaktu wzrokowego z przeciwnikiem?
Brak zbędnych uczuć. Face to face, tam nie ma złej krwi, nie będziemy, znaczy będziemy się jutro zabijać generalnie, ale dzisiaj jesteśmy kolegami i tak to ma być. Sportowa walka i tyle.
Ale jak ty się czujesz?
Głównie na sport, tak? My nie ma przepychanek, nie ma niemiłych zachowań, tylko i wyłącznie kultura, sportowe zachowanie i sportowy rygor i poziom przede wszystkim.
Nie ma przepychanek, tutaj nie ma chamstwa i o to chodzi.
I tym się właśnie wyróżnia, moi drodzy, The Warriors MMA. Panowie, dziękuję wam bardzo i co, widzimy się jutro. Fajerwerki, jak to mówicie, i działamy dalej.
Było taki fajerwerk jak ostatnio, nie? Bo pamiętamy. Znaczy widzowie nie pamiętają, my pamiętamy, nie?
My pamiętamy, ale nie zdradzimy szczegółów. Były małe fajerwerki.
Żeby te fajerwerki było zobaczyć, trzeba było być na hali i zobaczyć to.
Tak jest. <laughs>
Kto nie niech żałuje i widzimy się jutro, moi drodzy. Do zobaczenia. Hej. Drodzy Państwo, jesteśmy dzisiaj na ważeniu, oficjalnym medialnym ważeniu The Warriors MMA przed galą jutrzejszą. Czwarta edycja w Mysłowicach ponownie, a ze mną nie kto inny jak jeden z gwiazdorów tej gali, Damian Pakol Pająk. Damian, wiemy, że jutro stoczysz bój w boksie, a nie w swojej kategorii, czy nie w K1. Jak ty się czujesz w ogóle w tym boksie? To już to kolejna walka w boksie.
No powiem tak, ogólnie szczerze wziąłem to na przetarcie, że tak powiem. Główny cel, główna droga jest w grudniu. Formuła bokserska, żadna dla mnie nowość, że tak powiem. Jedynie nowością było to, że musiałem dzisiaj kupić buty, <laughs> bo nie miałem, <laughs> ale zakupiłem, także spoko. Jutro wychodzimy, robimy robotę i tyle.
Słuchaj, Damian, żebyś zdążył te buty rozchodzić, nie dzisiaj, bo to wiesz, jak nowe buty, nie?
Dzisiaj kolacja robiona w butach.
Powiedz mi, jak głównie przygotowania no głównie do Strike King, do finału, no bo nie będę się pytał o galę The Warriors, głównie, bo wiem, że twoim targetem tym topowym jest finał Strike King. Jak przygotowanie? Wszystko idzie tak, jak chciałeś, zgodnie z planem?
Tak, idzie super. Powiem tak, na odpukać, nie ma żadnej kontuzji, przygotowanie idą super, trener zadowolony, to najważniejsze, no oby tak dalej.
Powiedz mi, bo wcześniej rozmawialiśmy, czy sami włodarze gali Strike King nie mają nic przeciwko takim właściwie występom, no bo jak miesiąc do gali i zawsze może być coś, jakaś kontuzja, nigdy nie wiesz, nie? Co się stanie na gali.
No nigdy nie wiem, odpukać, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie dobrze, włodarze się nie pogniewają, że zrobię sobie walkę bokserską. Boks na pewno dużo mniejsze ryzyko kontuzji niż jakby nie było z nogami, więc myślę, że tutaj powinno być dobrze.
No. No i pytanie, które nurtuje, myślę, wszystkich internautów i obserwujących The Warriors. Co zrobisz z wygraną z Strike King?
Rozdam. <laughs>
I moi drodzy, jakbyście chcieli dostać część tego tortu, napiszcie w komentarzu u Damiana. Pierwsze 100 osób na pewno będzie <laughs> brane pod uwagę. Damian, co, no to zdrówka dużo i oby żadna kontuzja cię nie ruszała, a my, moi drodzy, lecimy dalej z następnymi zawodnikami. Drodzy Państwo, ze mną Cyprian Wieczorek, jeden z zawodników dzisiejszej gali. Wiele osób mówi, że to twoja walka powinna być walką wieczoru.
Zobaczymy, zobaczymy jutro.
Wiecie, dwóch solidnych zawodników, naprawdę na karcie walk wyglądacie znakomicie i powiedz mi, jak przygotowania do jutrzejszej gali?
No, przygotowania jak zawsze, zazwyczaj.
Bez żadnych kontuzji, bez komplikacji, także myślę, że w pełni dobrze przepracowany okres i myślę, że jutro zobaczymy tego owoce.
Wiesz, ja ogólnie ciebie można często zobaczyć na galach, dużo walczysz, często się pokazujesz, zawsze walczysz efektownie, więc że włodarze też to zauważyli z The Warriors MMA. Powiedz mi, gdzie ty się widzisz w przyszłości, bo tak byś szybko się rozwijał prężnie, to gdzie jest twój top?
Nie ma sufitu.
Sky is the limit.
No tak, zgadza się.
Dobrze, powiedz mi, czy ty planujesz zostać w federacji The Warriors MMA troszkę dłużej, czy to jest jednorazowy wyskok?
Zobaczymy. Raczej jeśli wygram, no to wydaje mi się, że gdzieś tam czekają lepsze organizacje. Nie umniejszając oczywiście The Warriors, bo się cały czas rozwija, ale no celuję w najwyższe organizacje, także myślę, że tam będzie podążała moja ścieżka.
Dobrze, powiedz mi, że jutro będzie ręka do góry uniesiona, czyli gest zwycięstwa. Jaki jest twój kolejny krok?
No tego też nie mam jeszcze zaplanowanego, także skupiam się na tej walce i zobaczymy tak naprawdę, co przyniesie życie.
Powiedz mi, czy jutro spodziewasz się gradu swoich kibiców, fanów na hali w Mysłowicach? Czy przyjeżdżasz ogólnie sam ze swoim sztabem i to jest twój personel?
No tak naprawdę walczymy u mnie, jakby nie było, niedaleko mojej miejscowości Świętochłowic, także kibiców na pewno będzie więcej, podejrzewam, niż od Adriana, który jest z Białogardu. Ale nie spodziewam się tłumu, znaczy zobaczymy też. No, tak.
Moi drodzy, czyli ta wypowiedź może być zapowiedzią konkretnej walki i myślę, że zrobimy show nie tylko na trybunach, ale i w oktagonie i tego mogę być pewny. Życzę ci dużo zdrówka i oby jutro Wiktoria była po twojej stronie, mój drogi. Trzymaj się, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, ze mną chyba już najmłodszy zawodnik dzisiejszej gali, Olivier Bień. Powiedz mi, debiut na wielkich salonach, można powiedzieć, bo Federacja The Warriors już coraz większa, prężniejsza. Jak się czujesz na takim wielkim wydarzeniu?
No dobrze, no jutro lecimy, robimy swoje, mamy dobry game plan. Bardzo dobre przygotowania były i myślę, że co? Wygrana i lecimy po następne złoto, nie?
Słuchaj, bo przeciwnik, z którym jutro walczysz, nie jest ci obcy. Znacie się, wiesz, wiecie o sobie więcej niż na pewno przeciwni zawodnicy. Czy przygotowujesz się specjalnie pod przeciwnika, czy to jest po prostu robisz swoje i wchodzisz do klatki?
Robimy typowo pod niego, bo on jest mańkutem, my to wiemy tam.
Mhm.
Wiemy, jak walczy, robiłem z nim tam parę rundek już. Myślę, że będzie dobrze.
Jak oceniasz swoje szanse w jutrzejszej walce?
100%.
To jest mental, moi drodzy, to jest mental zwycięzcy. Federacja The Warriors, to już czwarta edycja, Mysłowice. Czy chciałbyś zostać z nami na dłużej? Planujesz zostać w dłużej federacji, czy to jest jednorazowy wyskok i jednorazowa walka?
Kurde, myślę, jak włodarze zaproponują, nie ma problemu, nie? Ja się chcę rozwijać, dawać dobre walki. Jeżeli włodarze będą zainteresowani, dla mnie nie ma problemu.
Zawsze lubię zadawać takie pytania takim młodym zawodnikom. Oliwier, powiedz mi, gdzie ty się widzisz za 10 lat?
Gdzie? W UFC.
I to jest mental zwycięzcy. Tego ci oczywiście życzę i co? Widzimy się jutro. Powodzenia. Najlepszego. Moi drodzy, a my dalej jesteśmy w hotelu Malinowski, który jest naszym partnerem gali The Warriors MMA 4 i już po raz drugi w Mysłowicach. Jak się tutaj czujesz, bo powoli już chyba jak u siebie.
Witam serdecznie wszystkich. No, po raz drugi będę bił się na gali w Mysłowicach, w tej samej hali chyba.
Ty samej, no.
Tak, ta sama hala.
No co, no zostało tylko kilka godzin do gali, tak? Jestem nakręcony, przeciwnik mi nie wypadł, z czego się bardzo cieszę, bo jednak te wszystkie przeboje, które były do tej pory przez te ostatnie 3 tygodnie, nie wpłynęły jakoś na mnie, ale gdzieś tam ta zmiana zawodnika zawsze gdzieś tam jest, kogo ci dadzą, kto to będzie, poobserwować go, trenerzy będą musieli obserwować, czy coś zmienimy, czy nic nie zmieniamy.
Au.
Okazało się, że nie potrzebujemy nic zmieniać, idziemy tym samym tokiem przygotowań, dociąć wagę, docięliśmy, limit zrobiony, jutro już tylko formalność, zabawa, niech wygra lepszy.
Mhm. Ale widziałem tutaj na sali siedzimy wszyscy razem zawodnicy, nie ma złej krwi między wami, co? Typowo sportowe podejście.
Jeszcze przywitaliśmy się tylko z Arturem, nie zamieniliśmy jeszcze żadnego słowa.
Okej.
Na pewno gdzieś tam porozmawiamy w trakcie, czy dzisiaj, czy jutro. Nie ma złej krwi. Nie uważam, żeby na razie była jakaś zła krew z mojej strony, czy też z jego strony. Nie znamy się.
Mhm.
Jesteśmy sportowcami, tak uważam, i ta zła krew nie jest nam potrzebna. No.
Ale powiedz mi, że ogólnie ta zła krew przed walkami to pomaga, czy deprymuje bardziej?
Zależy chyba u kogo.
Okej.
Zależy, kto jest jakim sportowcem, zależy, kto jak potrzebuje adrenaliny, czy potrzebuje już tego nakręcenia wcześniej, tak jak McGregor lubił jednak się nakręcić, pokazać się i to go jakby motywowało, zobaczyć, czy przeciwnik już zostanie na ważeniu gdzieś tam wgnieciony w ziemię, a mi to jest niepotrzebne.
Tak, troszkę tak.
Ja udowodnię wszystko w klatce, a takie napinki na ważeniu zupełnie mi nie są potrzebne. Lubię rywalizację, lubię czystą rywalizację i tego się będę trzymał.
No i widzisz, ostatnio mieli Państwo na pewno już okazję zobaczyć nasz oficjalny teledysk The Warriors MMA 4, na którym właśnie też wystąpił Kacper i to jak się czujesz w ogóle w roli aktora?
Było to dla mnie bardzo fajne przeżycie. Brałem w takim czymś udział pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni. Odzew, bardzo fajnie, bardzo dużo osób do mnie pisało ze znajomych, że bardzo się to przyjęło, bardzo się podobało. No i oczywiście jest to dla mnie pamiątka na całe życie, no bo nie oszukujmy się, z internetu nic nie ucieka.
No to akurat racja, no i co ci mogę życzyć? To dalej zdrówka, odpoczywaj, regeneruj się i co widzimy się jutro na hali. Twój finalny bój, drugi już w The Warriors MMA. Moi drodzy, a my lecimy dalej.